Wszyscy ludzie nie żyją. Zostałem sam. Postanowiłem wyruszyć w daleką podróż, by uratować ludzi i nie być już sam. Pies w świątecznej czapce Masełko opowiedział mi o panteonie psów w czapkach. Może oni zdołają mi pomóc. Nie wiem jednak, gdzie mogę znaleźć panteon. Kiedy więc tak po prostu chodziłem, nie wiedząc, co się dzieje, stało się coś nieoczekiwanego. Spotkałem kogoś jeszcze. Mam pieniądze i jeżdżę po świecie. Wszyscy ludzie nie żyją przez epidemię. Może potraficie ich ożywić? Masełko może was zaprowadzić do psa w czarodziejskiej czapce. Witajcie w zaświatach. Najpierw chcę, żeby człowiek, co ma pieniądze i jeździ po świecie, oddał swój dług.